Na wstępie chciałem powiedzieć, że trochę trudne warunki mieliśmy przez ostatnie dwa tygodnie, takie swoje wewnętrzne, i to dodatkowo sprawia, że no, ta drużyna dzisiaj pokazała niesamowity charakter i, i wolę walki. Stanowią naprawdę zgraną, zgraną paczkę i, i no wystarczy, troszeczkę szkoda, że, że, że tak późno odpaliliśmy, ale no należy się cieszyć z tego, co jest. I dzisiaj zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Ogromna zasługa w tym Krzyśka Lipki, który bronił w drugiej połowie w sytuacjach wręcz niemożliwych. Ale zdajemy sobie sprawę, że, że bardzo długi wyjazd do Szczecina i, i podróż plus obcy parkiet może sprawić to, że tam nas czekają naprawdę bardzo trudne zawody i w żadnym wypadku nie popadałbym w optymizm po tym meczu. Mamy trochę czasu, aby się pocieszyć z tego w naszym wykonaniu może nawet najlepszego meczu w sezonie, ale jest jeszcze jeden do rozegrania i, i tutaj konfrontacja Szczecina z, z Kwidzynem pokazała, że sześć bramek to w Szczecinie jest za mało i praktycznie rozstrzygnęli mecz w pierwszej połowie, tracąc cztery bramki. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, no bardzo długo, bardzo długo wynik oscylował wokół remisu, może prowadziliśmy dwie, jedna. W drugiej połowie, to w drugiej połowie był taki moment, gdzie zrobiliśmy kilka bramek pod rząd i już na fali, na fali wznoszącej doprowadziliśmy do tak wysokiej, wysokiej zaliczki. Ale proszę zauważyć, że w drużynie, że w drużynie szczecińskiej praktycznie całą drugą połowę nie grał Wojtek Zydroń, który jest królem strzelców, i bardzo niewiele grał Bartek Koniec, który również jest wiodącym zawodnikiem w drużynie szczecińskiej. Jeszcze raz dziękuję drużynie, bo myślę, że trudno było, trudno było taką ekipę w kraju stworzyć, jaką oni tutaj zrobili. Mam na myśli atmosferę, waleczność i, i, i to, jak, jak blisko są ze sobą. Dziękuję bardzo.
Antek?
A pierwsze, przepraszam za mój loszy polski, <laughs> spróbuję a, mówić.
Oj tam, oj.
Mów, mów, dobrze mów.
Tak, dziękuję. E, nic, ja, ja mam tylko mówić, jeszcze smo grali ja, razem wszyscy. Pierwszy Lipka, potem Čiki też, Marian, Miro w obronę, nie wiem, Kodara, Marek, Glina, wszyscy smo byli razem i na końcu tego mecza mi się wydaje, Da smo zasłużyli taj wynik. Tak da idziemy teraz do Szczecina, spróbujemy tam zagrać e, jeszcze lepiej i zobaczyć, co se, co se, co będzie. To jest to, nie mam co drugo. <laughs> Wszystko trener mówi.
Dobra. Podsumowanie będzie kiedy indziej. Sezonu, podsumowanie sezonu.